Jesteś na redukcji i zależy Ci na tym, aby Twoje jedzenie było smaczne i proste w przygotowaniu, to oglądaj to nagranie, bo jednym z największych wyzwań w trakcie redukcji jest gotowanie zdrowych i niskokalorycznych posiłków w szybki i łatwy sposób. I wiele osób przez ogrom pracy i innych obowiązków nie ma czasu robić dużych zakupów spożywczych, a przez to, że ich lodówka i szafki świecą pustkami, często zamawiamy sobie jakieś niezdrowe posiłki na dowóz i takie sytuacje mogą zrujnować całą dietę. Aby tego uniknąć, warto trzymać w swojej kuchni kilka produktów, które zawsze będą gotowe, które zawsze będą stanowiły awaryjne opcje, gdy nie będzie czasu na zrobienie zakupów i przygotowanie bardziej skomplikowanej potrawy. W tym nagraniu przedstawię Ci dziesięć takich produktów. Dodatkowo do każdego z nich podam Ci kilka propozycji na to, jak możesz je wykorzystać w posiłku, aby urozmaicić swoją dietę i nie tracić czasu na gotowanie. Pierwszy produkt, który polecam Ci mieć zawsze w zapasie, to gotowa granola z dobrym składem. Dzięki niej będziesz w stanie skomponować swoje śniadanie w naprawdę ekspresowym tempie. Wystarczy, że połączysz ją na przykład z jogurtem naturalnym, owocami i orzechami. W kilka sekund mamy fajny, dietetyczny posiłek. Zwróć uwagę na to, żeby kupować granolę z dobrym składem, bo w sklepach jest ogrom takich, które mają mnóstwo cukru, a także dodatek syropu glukozowo-fruktozowego czy oleju palmowego. Z takich gotowych, fajnych granoli polecam Ci firmy One Day More lub Inna Bajka. Są one bez dodatku cukru i niepotrzebnych dodatków. Składają się tylko z płatków owsianych, nasion, orzechów, pestek czy owoców liofilizowanych. Drugi produkt to tuńczyk w puszce. Jest bogatym źródłem białka i zdrowych kwasów omega trzy. W stu gramach ma aż dwadzieścia jeden gramów i tylko jeden gram tłuszczu. Zwróć uwagę na to, żeby wybierać taki w sosie własnym, który w stu gramach ma około czterdzieści kalorii. I niewątpliwym plusem takiego tuńczyka jest to, że możesz go przechowywać w szafkach przez wiele miesięcy, a nawet kilka lat. Dlatego jest to idealne rozwiązanie na awaryjny posiłek w trakcie redukcji. Możesz go dać po prostu na kanapki, przygotować z niego szybką sałatkę lub wymieszać razem z pesto, makaronem i warzywami. Tak naprawdę można go dać prawie każdego posiłku w ciągu dnia. Trzecia propozycja to sosy do makaronu. Mam tu na myśli wszystkiego rodzaju sosy, które możesz przechowywać w kuchni przez wiele miesięcy. Oprócz takiej zwykłej pasaty pomidorowej są różnego rodzaju sosy, na przykład gotowe do spaghetti, a także pesto. Oczywiście zwracamy tutaj uwagę na skład i wybieramy takie o niskiej zawartości tłuszczu i cukru. Jeżeli chodzi o dania, wystarczy, że ugotujesz makaron pełnoziarnisty, dodasz do niego jakieś źródło białka, na przykład pierś albo rybę, dorzucisz warzyw i zalejesz wszystko gotowym sosem. Mamy bardzo fajny, sycący i gotowy posiłek. Kolejny produkt to odżywka białkowa. Jest to idealna opcja, dzięki której zaspokoisz swój apetyt na słodkie. Do wyboru mamy miliony różnych smaków, dlatego nie ma szans, żeby taka odżywka Ci się znudziła. Możesz ją trzymać w szafce przez bardzo długi czas i dodawać w miarę potrzeb do wszystkich dań na słodko, kiedy zabraknie Ci w lodówce jakiegoś źródła białka, na przykład jogurtu albo twarogu, więc taka odżywka zawsze Cię uratuje. Co możesz z niej przygotować? Masę różnych smacznych posiłków. Możesz ją zmieszać z mlekiem i wypić jako deser po obiedzie. Fajnie sprawdzi się w omletach, placuszkach albo jako polewa do naleśników. Jeżeli chodzi o rodzaj odżywki, polecam Ci wybrać koncentrat białek serwatkowych, bo jest to najtańsza opcja i jest bardzo łatwo dostępna. Jeżeli chodzi o odżywki białkowe, to szczególnie polecam Ci te marki Jim Beam, więc jeżeli byś chciał kupić fajną odżywkę białkową w niskiej cenie, jeszcze dostać rabat ode mnie, to bierzesz sobie ten kod rabatowy, przechodzisz na stronę w opisie i zamów sobie jakąś fajną odżywkę białkową. Jeżeli nie jesteś pewny jaką, zapytaj mnie w komentarzu, napisz do mnie na priv, to na pewno Ci doradzę. Piąty produkt, który pomoże Ci pozbyć się nadmiaru kilogramów, to jajka. Zawierają one mnóstwo wartości odżywczych, dlatego nie ma opcji, że Ci się znudzą. To jest produkt, który dość długo może leżeć w szafkach czy w lodówce, a więc śmiało możesz zakupić sobie większą ilość na zapas. Możesz je wykorzystać do przygotowania omleta na śniadanie, będą też super jako rozwiązanie na obiad, jako jajka sadzone w towarzystwie ziemniaków i warzyw, a na kolację możesz zjeść sałatkę lub w postaci pasty jajecznej na kanapkach. Szósty produkt to warzywa i owoce mrożone. Mam na myśli zarówno gotowe mieszanki warzywne lub owocowe, jak i pojedyncze produkty, na przykład mrożone truskawki, maliny, brokuły czy fasolka. Takie mrożonki nie tracą swoich wartości odżywczych, a więc śmiało możesz uwzględnić je w swojej diecie jako dobre źródło witamin i składników mineralnych. Szczególnie fajnie taka opcja sprawdzi się w okresie jesienno-zimowym, kiedy nie mamy dostępu do świeżych warzyw i owoców. Więc jak możesz je wykorzystać w posiłkach? Jeżeli chodzi o warzywa, to po prostu podsmażasz je na patelni lub gotujesz i dodajesz do posiłku złożonego z kaszy i mięsa. Z kolei owoce dorzucasz do koktajli, robisz z nich lody mrożone lub posypujesz nim jeszcze ciepłą owsiankę lub omleta. Dużą zaletą takich mrożonych jest to, że możesz je przechowywać nawet kilka miesięcy w zamrażarce bez obawy o to, że się popsują. Siódmy produkt to warzywa strączkowe z puszki. Chodzi mi tutaj o wszystkie fasole, ciecierzyce, soczewice, ale też na przykład groszek. Są dobrym źródłem białka i od czasu do czasu mogą Ci zastąpić białko w posiłku. Zawierają sporo błonnika, który nasyci Cię na długie godziny. Mają też dużo wartości prozdrowotnych. Z ich użyciem przygotujesz na przykład pasty warzywne do smarowania kanapek, gulasze, zupy czy sałatki. Ósma rzecz, która będzie Ci pomocna w osiągnięciu fajnej sylwetki, to napoje bez dodatku cukru. Pewnie nieraz w trakcie odchudzania zdarzy Ci się taka sytuacja, że będziesz miał ochotę na coś słodkiego i taki napój bez dodatku kalorii zmniejszy Twoją zachciankę i będzie super. Znalazłem fajne badanie, które pokazało, że osoby, które piły napoje bez cukru, na redukcji oczywiście, chudły więcej niż osoby, które piły tylko wodę. Oczywiście dalej polecam Ci pić dużo wody, ale takie napoje zero od czasu do czasu bardzo fajnie hamują ochotę na słodkie i bez problemu mogą pojawić się w Twojej diecie, jeżeli się odchudzasz, i na pewno nie przeszkodzą w odchudzaniu. Dziewiąty produkt, którego nie może zabraknąć w Twojej szafce, to batoniki wysokobiałkowe. I ponownie wracam tutaj do tematu ochoty na słodycze w trakcie odchudzania. Dużo lepszym wyborem niż na przykład zwykła czekolada będą takie wysokobiałkowe batony. Możesz je przechowywać w szafce przez długi czas i sięgnąć po nie wtedy, kiedy będziesz miał ochotę na słodką przekąskę. Znajdziesz je w bardzo wielu sklepach, zarówno stacjonarnie i w internecie. Zawierają dwadzieścia, a czasem nawet około trzydzieści gramów białka w stosunku do niewielkiej kaloryczności. Taka przekąska syci na dłuższy czas i na redukcji jest idealnym wyborem niż taki normalny <laughs> batonik z cukrem, po którym będziesz głodny po trzydziestu minutach. Jeżeli chodzi o konkretne batoniki, które ja polecam i które bardzo mi smakują, są to batoniki marki Jim Beam. Bardzo smaczne, z bardzo dobrym składem, więc zdecydowanie polecam. Link sobie znajdziesz w opisie.
Dziesiąta rzecz, którą Ci polecam, to tortilla. Warto poszukać taką z pełnego ziarna i jak najprostszym składem. Mają bardzo długą przydatność, więc możemy wykorzystać je w sytuacjach awaryjnych. Śmiało może zastąpić Ci kanapki do pracy. Jedna sztuka ma około sto osiemdziesiąt kalorii, sporą ilość błonnika i taki posiłek z tortillą w roli głównej przygotujesz w kilka minut. Wystarczy do środka włożyć na przykład chudą wędlinę, ser i warzywa, podgrzejesz w mikrofali bądź na patelni. Tak naprawdę możesz je zjeść nawet na zimno i zaoszczędzisz sporo czasu. Jak widzisz, fajna dieta na redukcji może być tania, smaczna i szybka w przygotowaniu. Jeżeli chciałbyś, żeby Twoja dieta składała się właśnie z takich prostych w przygotowaniu posiłków i szybkich, to mogę Ci pomóc w przygotowaniu właśnie takiej diety, abyś zmienił swoją sylwetkę tak jak setki osób, które przeszły metamorfozy ze mną. Zobacz sobie tu te metamorfozy. Te osoby były w takim miejscu jak Ty, chciały zmienić sylwetkę, chciały zmienić swoje życie, zgłosiły się do mnie. No i teraz wyglądają tak, jak widzisz tutaj na zdjęciach. Więc jeżeli jesteś już gotowy na taką metamorfozę, wejdź sobie na moją stronę i wykup sobie prowadzenie. A jeżeli jeszcze się zastanawiasz, to wprowadziłem opcję darmowej konsultacji telefonicznej z ekspertem z mojego teamu. Przejdź sobie tutaj na link i możesz się umówić na taką darmową konsultację, porozmawiać z nami, zobaczyć, czy to jest dla ciebie, czy możemy ci pomóc, dopytać o wszystkie rzeczy. Więc śmiało umów się, taka rozmowa teraz jest całkowicie darmowa. Nie wiem, jak długo będzie darmowa, więc jeżeli zastanawiasz się, wahasz się, to wejdź sobie właśnie na ten link. Oczywiście taka rozmowa jest niezobowiązująca, nie musisz nic kupować, więc po prostu sobie porozmawiaj z nami i zobacz, czy to jest coś dla ciebie. To tyle ode mnie, trzymaj się i do kolejnego nagrania.